Czujesz chłodny, silny powiew wiatru na twarzy. Unosisz głowę, patrząc w stronę szczytu. Czujesz, jak twoje mięśnie płoną żywym ogniem wynikającym z kilkugodzinnej, nieustannej wspinaczki. Ale nie możesz się zatrzymać. Musisz wypełnić swój cel. Cztery dni temu wielki Ulfgar, twój ojciec i wódz klanu, poległ w bitwie. Przepełnia cię smutek i żal po tej stracie, ale jednocześnie czujesz wielką determinację i dumę. Zgodnie z tradycją praktykowaną od pokoleń, kiedy polegnie wódz klanu, jego syn musi oddać mu ostatni wyraz chwały poprzez rozsypanie jego prochów z najwyższego szczytu górskiego. Czujesz niepewność, nie pragniesz teraz niczego innego tak bardzo, jak dowiedzenia swej wartości. Snujesz wizję o potencjalnej przyszłości, kiedy rozkojarzony łapiesz za poluzowany kamień, który pod wpływem silnego nacisku kruszy się. Nagle, zaskoczony, tracisz stabilną pozycję i spadasz w dół. Pospiesznie, instynktownie łapiesz mocno za większą szczelinę w kamiennej ścianie. Silny wstrząs przechodzi przez twoje ciało, wynikający z impaktu od nagłego zatrzymania się. Trzymając się jedną ręką, zwisasz nad kilkusetmetrową przepaścią. Uspokajasz oddech i kontynuujesz wspinaczkę. Lepiej skupić się na teraźniejszości, zamiast gonić za marzeniami. W następnej godzinie cały obolały w końcu docierasz na szczyt. Ciężko dysząc, podnosisz się z kolan i pokonujesz to ostatnie metry. Wyciągasz z zapasa glinianą urnę wypełnioną prochami, które jeszcze cztery dni temu były największym wojownikiem, jakiego kiedykolwiek widziałeś. Otwierasz usta, chcąc wygłosić ostatnie pożegnanie, zanim jego dusza dołączy do przodków. Ale nie. Coś jest nie tak. Błyskawicznie rzucasz się w bok i czujesz piekący ból w ramieniu, rozciętym przez pazury. Dzięki szybkiemu refleksowi uniknąłeś ciosu wycelowanego w twoją głowę. Unosisz wzrok i widzisz istotę, wyglądającą jak skrzyżowanie orła i lwa. Kontury jego potężnej postawy przypominają tors lwa, jednak przedni tors jest opierzony. Z pleców istoty wyrastają dwa wielkie pierzaste skrzydła. Głowa bestii jest orla, zakończona ogromnym, ostrym dziobem. Gryf przekrzywia głowę z zaciekawieniem, wpatrując się w urnę, która teraz leży na ziemi, upuszczona w trakcie uniku. Zwierzę trąca ją jednym z pazurem i na materiale powstaje małe pęknięcie. Twoje nozdrza rozszerzają się, kiedy zaczynasz szybciej oddychać. Całe twoje ciało drży z powodu przepełniającego cię gniewu. Nie, nie po tym wszystkim. Nie zawiedziesz ich. Nie możesz. Ta głupia bestia nie stanie na twojej drodze ku chwale. Zaciskasz dłonie na wielkim toporze bojowym. Na wypolerowanej powierzchni ostrza odbija się błyskawica. Wydajesz głośny ryk furii i rzucasz się naprzód. Gryf zaskoczony stoi w miejscu. Otrząsa się z letargu i próbuje uniknąć w tył, Ale jest zbyt wolny. Twój topór wbija się w lewą łapę gryfa, z gardła bestii wydobywa się ryk bólu, a pióra zaczynają nasiąkać krwią. Gryf robi zamach potężnymi skrzydłami, unosząc się do pozycji stojącej. Górując nad tobą przyciska zranioną kończynę do ciała, natomiast drugą unosi gotową do zamachu. Czujesz kolejną falę bólu, jak trzy długie pazury głęboko wbijają się w twój nagi tors. W szale jednak ignorujesz ból i unosisz topór gotowy do kolejnego zamachu. Poziomo rąbiesz w podbrzusze potwora. Topór z łatwością wbija się w słabszy punkt, tworząc wielką szparę, z której wylewają się krew i jelita. Bestia w szoku opada, przygważdżając cię silnymi łapami do ziemi. Wydaje pisk i szeroko otwiera swój dziób, próbując zacisnąć go na twojej szyi. Momentalnie puszczasz topór i łapiesz dwie strony dziobu. Z całej siły ciągniesz oba końce w przeciwne strony, ale mięśnie zmęczone wspinaczką i zranione ciosami zaczynają protestować. Czujesz ostrą końcówkę dziobu wbijającą się w twoje gardło. Zalewa cię strach. Czujesz, jak twój opór z każdą chwilą robi się coraz słabszy. To nie może się tak skończyć. Kątem oka, w miejscu, gdzie leży urna, dostrzegasz niewyraźną, spektralną, białą sylwetkę. Doskonale znasz tą postać. Wielki Ulfgar, wódz przewodzący klanowi przez trzydzieści dwa lata, zwycięzca w dziesiątkach bitew. W swojej ostatniej przed śmiercią sam pokonał dwudziestu wojowników, a przede wszystkim twój ojciec. Jesteś jego synem. Nie możesz tak zginąć. Nie na jego oczach. Nie kiedy jeszcze nie oddałeś mu ostatniej czci. Nie! Z krzykiem rozwierasz paszczę gryfa. Słyszysz głośne, jak szczęka zwierzęcia zostaje złamana. Wykorzystujesz moment zaskoczenia i cierpienia gryfa i wydostajesz się spod jego ciała. Kopiesz bestię w głowę, oszałamiając ją. Szybko sięgasz po topór, unosisz broń wysoko i z głośnym krzykiem opuszczasz. Wielka siła ciosu dekapituje gryfa. Jego głowa odlatuje i zaczyna toczyć się ze skarpy, a reszta ciała bezwładnie wali się na ziemię. Wyczerpany i krwawiący padasz na kolana. Wygrałeś, ale to jeszcze nie koniec. Z trudem wstajesz i podchodzisz do miejsca, gdzie upuściłeś urnę. Podnosisz ją i zataczając się podchodzisz do skarpy. Rozciąga się przed tobą wspaniały widok na całe pasmo górskie. Szczyty ciągnące się na dziesiątki kilometrów. Otwierasz naczynie i widzisz, jak ciemny proch niesiony przez wiatry leci w dal. Czujesz przyjemne ciepło i jakby obecność kogoś ci bliskiego. Z uśmiechem wpatrujesz się w dal, myśląc o czekającej cię przyszłości.
Wodzu wita w poradniku, jak grać barbarzyńcą. Więc po tym wstępie, który miał zarysować, jak właśnie wygląda granie tą klasą, możemy już przejść do części mechanicznej. I możecie dać znać w komentarzach, co myślicie o takim wstępie. Czy przypadł wam do gustu taki pomysł? Czy jednak ograniczyć się do samych zasad? Co prawda wiem, że wystarczy po prostu wspomnieć, że barbarzyńca jest to klasa skupiająca się na walce na blisko, tankowaniu większości damage'a i zarzucaniu wrogów e, dużą ilością obrażeń, ale uznałem coś takiego za ciekawy pomysł, więc zobaczymy, czy się przyjmie. A teraz już zabieramy się do zasad. Więc barbarzyńca jest to jedna z, na potrzeby tej serii załóżmy, że z piętnastu klas dostępnych w D and D, dwanaście podstawowych z Player's Handbooka, trzynaście Artificer z Tasha's Cauldron of Everything, czternaście Homebrew Mata Mercera Bloodhunter jest na Beyondzie, zaliczam ją do tej serii, i piętnasta e, wyłącznie tam prototyp Mystic, która wyszła o wiele zbyt O P, jak na inne, również się tu pojawi. Ale tyle już wystarczy o przyszłości tej nowej serii co do grania wszystkimi klasami. Zabieramy się za barbarzyńcę. Więc mówiłem, że rzuca się na pierwszy front bitwy i tankuje damage. I do tego potrzebuje dużych ilości życia. Barbarzyńca jako jedyna klasa ze wszystkich w D and D, jako swojego hit dice'a, czyli kostkę, która będzie nam definiowała ilość życia danej postaci, ma kostkę dwunastościenną, co jest wartością największą. Jeśli chodzi o biegłości, to w zbrojach ma je w lekkich oraz średnich i tarczach, w broniach wszystkich ma biegłość, narzędziach żadnych, w rzutach obronnych jest to siła i kondycja, a z umiejętności wybiera dwie z podanych: opieka nad zwierzętami, atletyka, zastraszanie, natura, percepcja i survival. A teraz już jego umiejętności. Na pierwszym levelu dostaje dwie. Jest to Rage, Szał oraz Unarmored Defense. Najważniejszą podstawową, która będzie się przewijała przez całą grę, jest właśnie Rage. Na pierwszym poziomie posiada jego dwa ładunki, które odnawiają się co długi odpoczynek. W szał może wejść za bonusową akcję, o ile nie ma założonego ciężkiego pancerza. W trakcie, kiedy jest w szale, zyskuje ułatwienie na testach bazujących na sile oraz rzutach obronnych na również siłę.
Dodatkowo, kiedy wykonuje atak używając <clears throat> broni białej używającej siły, dodatkowo do obrażeń dodaje jeszcze specjalną wartość, którą przedstawia na level tabelka z levelami barbarzyńcy. Dla pierwszego poziomu jest to dodatkowe plus dwa do obrażeń, od poziomu dziewiątego jest to już plus trzy, a od poziomu szesnastego plus cztery. Jest to stosowane przy każdym ataku podanymi broniami wykonywanymi w szale. I dodatkowo ma odporność, czyli obrażenia dzielone na pół dla typów obrażeń obuchowych, kłutych oraz ciętych. W trakcie szału, o ile zmultiklasował w jakiegoś spellcastera, to nie może się koncentrować na zaklęciach. Dodatkowo sam szał trwa przez minutę. Szybciej może zostać zakończony, o ile barbarzyńca zostanie, dostanie stan nieprzytomnego, albo jeżeli od czasu swojej ostatniej tury nie zaatakował nikogo lub sam zaatakowany nie został. Plus, jeżeli by chciał za akcję bonusową, może go zakończyć samemu. No i tak jak mówiłem, ma na pierwszym poziomie dwa ładunki Rage, które odnawiają się co długi odpoczynek. W miarę czasu z kolejnymi poziomami, na trzecim już zyskuje trzy ładunki, na levelu szóstym są to cztery ładunki, na dwunastym levelu pięć ładunków, od siedemnastego jest to sześć, a na dwudziestym poziomie ma ich nieskończenie wiele. Inną jeszcze cechą, którą zyskuje na pierwszym poziomie, jest Unarmored Defense. Oznacza to, że jeżeli nie nosi zbroi, jego A C Armor Class, klasa pancerza, jak ciężko go trafić, równa się dziesięć plus modyfikator ze zręczności plus modyfikator z kondycji. I jeżeli używa tarczy, ten benefit dalej działa. Jeżeli już założyłby chociażby lekki pancerz, to się nie sprawdza. Przechodzimy do poziomu drugiego. Są tutaj dwie kolejne umiejętności. Jest to Reckless Attack oraz Danger Sense. Ten pierwszy sprawia, że przed wykonaniem swojego pierwszego ataku może zadecydować, że teraz będzie miał ułatwienie na wszystkie ataki broniami na blisko do końca swojej tury, ale wtedy wszystkie ataki przeciwko niemu do końca, do początku jego następnej tury również mają ułatwienie. Ułatwienie oznacza, że rzuca dwa razy K dwadzieścia oraz wybiera lepszy wynik.
Ma również na tym drugim poziomie Danger Sense, który sprawia, że ma ułatwienie na rzutach obronnych ze zręczności przeciwko efektom, które może zaobserwować. Przykładowo, jest to jakiś spellcaster rzucający czar wymagający akurat takiego save'a, albo po prostu pułapka, jak, nie wiem, załóżmy waląca się podłoga, czyli coś, co jeszcze może zaobserwować. Jeżeli byłby oślepiony, ogłuszony albo po prostu miał stan incapacitated, czyli w D and D jest to praktycznie większość kondycji związanych z ogłuszeniem i niezdolnością do wykonywania akcji używa tego stanu, to wtedy Danger Sense nie działa. Na trzecim poziomie ma Primal Path, czyli wybiera swoją podklasę. Generalnie każda klasa otrzymuje swoją podklasę, która będzie definiowała, w jaką stronę rozwoju chce się dana postać skupić. I jeżeli chodzi o wszystkie podklasy barbarzyńcy, nie będę omawiał dokładnych umiejętności każdej podklasy, po prostu wymienię te podklasy oraz generalnie opiszę, z czym są związane. <clears throat> Więc pierwsza, Ancestral Guardian, związana jest z tym, że taki barbarzyńca ma bliski kontakt z duchami swoich przodków, które chronią w bitwie jego oraz jego sojuszników. Battle Rager to jest naprawdę dziwna podklasa. Zaczynając od tego, że wyłącznie krasnoludy mogą ją wziąć, aczkolwiek przed z większości D M-ów myślę, że zgodziliby się pewnie na to, żeby inne rasy również jej używały. I praktycznie cała podklasa uży- opiera się na używaniu jednej zbroi, jaką jest po prostu zbroja z kolcami. Jeśli chodzi o statystyki, ma ona je dokładnie takie same jak Scale Mail, z takim wyjątkiem, że kosztuje o dwadzieścia pięć sztuk złota więcej. I jakby dosłownie cała podklasa opiera się na używaniu tej zbroi, jakiejś umiejętności z nią związanymi. Jak dla mnie jest to dziwne, ja bym po prostu taką zbroję zakwalifikował jako magiczny przedmiot, ale widocznie ktoś uznał, że potrzebuje całej podklasy, którą tylko krasnoludy mogą brać z jakiegoś powodu. Więc nie wiem, nie przepadam za tym, jak to zostało zrealizowane. Nieważne, jest jak jest. Przechodzimy dalej. Beast. Tutaj ten barbarzyńca zmienia się praktycznie dosłownie w zwierzęta, ale nie na takiej zasadzie co druid, a bardziej likantrop, czyli wilkołak i tego typu istoty, czyli jego ciało przekształca się częściowo w kończyny bestii, na przykład ręka zmienia się w łapę zakończoną gigantycznymi pazurami, usta zmieniają się w paszczę najeżoną zębami, wyrasta jakiś ogon, czy tego typu rzeczy.
Berserker jest to barbarzyńca, który jest w jeszcze większym szale, furii, nie zwracający uwagi kompletnie na przyjmowane obrażenia i cokolwiek, po prostu jeszcze większy szał. Giant związano z właśnie gigantami, e, wspólną przeszłością i generalnie tego typu rzeczy. Jeśli chodzi o benefity, głównie się to opiera dosłownie na stawianiu się na chwilę gigantem, czyli rośnięcie, no i związane z tym oczywiście benefity siłowe. Storm Herald jest to jedna z podklas, które dosłownie nazywają się magicznymi dla barbarzyńcy. Aczkolwiek podobnie jak z Battle Ragerem, tam mnie lekko konfunduje, bo co? Wydawałoby się, że Storm Herald, zwiastun burzy, będzie coś miał związanego z elektrycznością, jakąś magią tego typu, ale bardziej się to opiera na obszarówce wokół barbarzyńcy, która wydziela efekt nazywany na cześć jakiegoś terenu i jego umiejętność jest z tym częściowo związana. Mamy na przykład pustynię, tundrę, morze i w zależności od wybranej aury jakiś inny magiczny efekt się dzieje. Nie wiem, jakby jest to ok, ale nazwa jak dla mnie bynajmniej by na to nie wskazywała. Później mamy Totem Warrior, czyli ci barbarzyńcy przywiązują wagę do duchów zwierząt, jakichś pradawnych plemiennych totemów, od których czerpią swoją moc, a konkretnie od danego totemu zwierzęcia, który wybiorą. I ten daje różne korzyści. Wild Magic jest to również inna podklasa związana z magią. Ta już wydaje się o wiele bardziej sensowna. Czyli taki barbarzyńca może wyczuwać magię oraz w momencie, kiedy wchodzi w szał, to dzieje się jakiś losowy magiczny efekt. Jest to bardzo podobne co do Wild Magic Sorcerer również, czyli dzika prymitywna magia. E, tylko że jak w przypadku Sorcerera to był efekt, który mógł być na przykład e, niefajny wobec samego użytkownika, jak rzucenie na samego siebie firebola, mógł być korzystny, przywrócenie spell slotów, albo po prostu jakiś losowy dziwny, jak na przykład, nie wiem, zmienienie koloru skóry na niebieski. Tak w przypadku Wild Magic Barbarzyńcy to są już raczej same pozytywne efekty pomagające w walce. I mamy jeszcze Zealota, czyli już barbarzyńcę walczącego dla konkretnych bogów i z taką częściowo boską mocą, czyli najłatwiej można sobie po prostu wyobrazić barbarzyńcę paladyna, tylko że tak nie do końca.
No i to są wszystkie oficjalne podklasy barbarzyńcy. Więc przechodzimy dalej. Poziom czwarty. Tutaj, jak dla dosłownie każdej jednej klasy, mamy Ability Score Improvement, czyli wybiera jedną statystykę i albo podnosi ją o dwa, lub dwie statystyki i podnosi ją o jeden, lub po prostu wybiera, że sobie bierze feata. I tutaj po prostu wyjaśniam zasady em, levelowania w barbarzyńcy. Nie będę mówił już o jakichś konkretnych buildach, ale jednak tak na szybko nadmienię jakieś featy, które byłyby dla barbarzyńcy całkiem fajne. Więc przykładowo mamy tutaj z pewnością Great Weapon Master. Mamy minus do testu ataku, ale znacznie zwiększone obrażenia. Dla barbarzyńcy z Reckless atakiem jest to naprawdę całkiem niezłe. Przykładowo również inny, załóżmy Savage Attacker, czyli możemy sobie przerzucić raz na turę damage związany z jakąś kostką. Jeżeli będziemy używali jakichś wielkich broni, no to jednak chcemy, żeby zadawały wielkie obrażenia, więc może się przydać. Mamy na przykład jeszcze Tough, czyli mamy zwiększone życie za każdy poziom, nasze maksymalne życie podnosi się o dwa dodatkowe hitpointy. No a jeżeli chodzi o resztę featów, oczywiście jest cała masa innych również fajnie pasujących, ale to już bardziej do określonych buildów, teraz nie będę tutaj nimi was zarzucać. Więc przechodzimy dalej do poziomu piątego. Na tym poziomie wszyscy martiale mają extra attack, czyli jeżeli podczas swojej tury weźmie akcję ataku, to może zaatakować dwa razy. Dodatkowo na piątym poziomie poza extra atakiem mamy jeszcze fast movement, które o ile nie nosimy ciężkiej zbroi, zwiększa naszą prędkość o dziesięć stóp. Później na szóstym poziomie mamy umiejętność związaną z naszą podklasą, o której, jak mówiłem, już tutaj nie będę konkretnie wspominał. Później przechodzimy do poziomu siódmego. Mamy tutaj Feral Instinct, który to sprawia, że mamy ułatwienie na rzuty inicjatywy i dodatkowo nie możemy zostać zaskoczeni, o ile nie mamy stanu Incapacitated, oraz na początku naszej tury, zanim zrobimy cokolwiek innego, wejdziemy w szał. Później poziom ósmy, tutaj również mamy Ability Score Improvement, które generalnie później się jeszcze powtórzy na levelu dwunastym, szesnastym i dziewiętnastym. Potem na levelu dziewiątym mamy Brutal Critical. Sprawia to, że jeżeli mamy krytyk, to rzucamy jeszcze jedną kostką typu obrażeń naszej broni. I e, tutaj, co prawda o tym, jak działały krytyki, mówiłem dokładnie w filmie o tym, jak działa walka, ale w sumie to też się jakoś łączy, te krytyki zawsze są tematem, który większość ludzi mylnie interpretuje, więc wytłumaczę to na szybko jeszcze raz. Jeżeli mamy krytyk, podwajamy liczbę wszystkich kostek, których używamy do obrażeń. I teraz już faktyczne przykłady. Wyobraźmy sobie barbarzyńcę używającego Great Axa, czyli to jest typ kostki K dwanaście. Bez tej umiejętności obrażeń zadaje dwa K dwanaście. Z tą umiejętnością obrażeń zadaje trzy K dwanaście. Drugi przykład. Barbarzyńca z Great Swordem. Obrażenia Great Sworda dwa K sześć, czyli bez tej umiejętności na krytyku ma cztery K sześć, z tą umiejętnością na krytyku pięć K sześć. Potem na poziomie dziesiątym mamy również cechę związaną z naszą podklasą. Następnie na poziomie jedenastym mamy Relentless Rage, który to sprawia, że jeżeli nasze H P-ki spadną do zera, możemy wykonać rzut obrony na kondycję o D C dziesięć. Jeżeli nam się uda, mamy zamiast tego od razu jeden punkt życia. I za każdym razem, kiedy uda nam się ten test, to te D C zwiększa się o pięć i resetuje się z powrotem do dziesięciu, kiedy pójdziemy na odpoczynek. Na levelu dwunastym, jak mówiłem, jest kolejny Ability Score Improvement. Na levelu trzynastym mamy ponownie Brutal Critical, tylko już to są dwie kostki. Na poziomie czternastym jest to kolejny i już ostatni Path Feature, czyli umiejętność od naszej podklasy. Na poziomie piętnastym mamy Persistent Rage, który to sprawia, że w naszym szale, jak normalnie mogliśmy pozostawać przez minutę i tam musieliśmy ciągle atakować lub być atakowani, tak tutaj jedynym ograniczeniem jest to, że nie możemy być nieprzytomni. Czyli najczęściej nieprzytomni zostajemy, kiedy s-, nasze życie spadnie do zera. Więc na dobrą sprawę, pomijając ten warunek, gdzie zostaniemy praktycznie, że na skraju śmierci zabici, no to jesteśmy ciągle w szale. Później na levelu szesnastym kolejny Ability Score Improvement, na siedemnastym to są już trzy kostki dodatkowe dla tych krytyków. osiemnasty Indomitable Might. To jest dosyć podobne do Reliable Talent Rogue'a oraz Silver Tongue podklasy Barda z Elokwencji. Czyli jeżeli wykonujemy jakiś test na siłę, jest on niższy niż nasza wartość siły, która dla poziomu osiemnastego raczej na spokojnie już będzie wynosiła dwadzieścia, to wtedy używamy właśnie tej dwudziestki, czyli statystyki naszej siły.
Jest to całkiem niezłe, z pewnością brzmi sensownie, raczej barbarzyńca na tym poziomie nie będzie miał żadnych problemów z testami na atletykę z takimi wartościami. Później, na poziomie dziewiętnastym oczywiście kolejny Ability Score Improvement i poziom dwudziesty. Ostatnia nasza umiejętność, Primal Champion. Zarówno nasza kondycja, jak i siła, obie te statystyki wzrastają o cztery. No i w związku z tym nasz limit statystyki z dwudziestu wzrasta również na dwadzieścia cztery. Czyli teraz nasze statystyki siły i kondycji <clears throat> są już na naprawdę gigantycznym poziomie. Życia i obrażeń mamy bardzo dużo. No i tutaj już nam się kończy barbarzyńca, gdyż osiągnęliśmy dwudziesty maksymalny poziom. No i co? Kończyliśmy barbarzyńcę, kończymy i ten film. Więc dziękuję za uwagę i nara, do zobaczenia w Jak grać kolejnymi klasami.